No witam! Witam ślicznie. Tak, znowu zakupy, ale to nie ja tym razem. Kto to?
Ja.
Ja. No, majówkowe zakupy. No, bo to było tak. Wczoraj wróciliśmy, no i poszliśmy na dżemkę. <laughs>
Na
Ale nikt się nie wybudził z tej dżemki. Dopiero rano się wybudziliśmy. Dlatego tak się skończył filmik, jak skończył. Coś mi tu lata. No, dlatego się skończył, jak skończył. Bo już mówię, bez sensu nie będę rano dogrywać. Yy, no. No, a ja miałam yy, umówioną kosmetyczkę. Nie wiem, czy widać. No. Żem se walła rzęsę i żem se zrobiła laminację brwi. Mam brwi.
z henną, z regulacją.
Tak, takie mam brwi. Ja się zdziwiłam, że mam brwi. No, się dziwię, że wcześniej nie poszłam. No i patrzcie, jak człowiek wygląda. Tu pryszcz.
Bez makijażu, a z makijażem.
No, bo nie mam, bo nie mam makijażu w ogóle, a widzicie, jakby siedziała, nie? Przed lustrem. Także prestiżowo teraz y, wyglądam. No. A dziecko poszło do szkoły i do mnie dzwoni, czy... Nie, ja pisałam, że wyszłam, tak? No, a wysłałam zdjęcie, że już jestem po całym, całym zabiegu.
No to
No, a pojechałam na trzynastą, a skończyłam o osiemnastej prawie. Więc się należałam tak, plecy mnie bolą, wszystko mnie boli. No i wysłałam, że skończyłam, a dziecko pisze, to ja właśnie kończę szkołę, to wysiądź w mieście, to pójdziemy do Rossmanna i do Biedronki. Ja mówię, no dobra. Dałam się namówić i poszłam. Aha, jeszcze wychodząc kupiłam chleb, bo mówię, nie będę nigdzie szła.
na stole.
Gdzie jest ten chleb na stole? Nie, a ten. No i weszłam, tam był taki sklepik, gdzie... O Jezu, jak się splaszczył. <laughs> I tam były tylko takie chleby. Więc wybrałam najlepszy żytni wieloziarnisty. Się spłaszczył. Bo mówię, nie będę nigdzie szła, lecę od razu do domu. No, autobus miałam tam za szesnaście minut, kawałek do przystanku, więc weszłam szybko tam do tego sklepiku takiego. No i kupiłam tylko chleb i wyszłam.
A tu takie, widzicie, niespodziewajki.
No ja mówiłam wczoraj, ale mnie nikt nie słucha w tym domu.
No. Pretensja, pretensja. No i poszliśmy do Rossmanna, bo ja tak potrzebowałam mydełko do brwi teraz. Nie wiem, jak to używać, ale zaraz będę tu prze, prze ten kurs, kurs miała przyspieszony.
No ja używam... Ja używam... Ja używam takiego z Mio. Takiego.
No, bo to ona zna się.
O. Takiego z Mio. I ja sobie używam takiego. No ja mam...
No. To, to mnie dziecko doradziło.
Więc... O.
Na, mało tego. O.
Bo ja mam ładne brwi.
Mało tego, matce fundła. O.
No tak. Powiedziałam, bierz co chcesz. Ja stawiam.
No, no, o. A później wymieniała przy kasie, bo za drogie.
Bo miała być na
<laughs> Mówi, wiesz co chcesz, a później wymieniała. No, to tak. Waciki to dziecku se wzięło.
Moje ulubione.
No tu większość jest yy, Wiktorii zakupów. Płyn do higieny dupnej, bo się skończył.
To wspólny.
O, ja jeszcze mówi, a jeszcze co ci trzeba?
O. Nie, czekaj.
No.
Bro- bronzer chciała. No, a ja używam bronzera. Chwila, przyniosę. Mamy.
No teraz to będzie. A najlepsze, bo wróciliśmy.
Czekaj.
Ja mówię, jej zakupy w sumie to ja nie będę kręcić, no bo co?
No to kręć.
A ona wyłożyła torby i czeka. <laughs>
O, bo ja używam tak, ja używam ten bronzer i jest najlepszy, jaki miałam. To wzięłam matce taki sam.
No, widzicie?
Pokaż.
No.
Matching.
Wzięła matce taki sam.
To nie są tanie rzeczy, ale dobre.
No. To nie są tanie rzeczy. Matka by sobie w życiu nie kupiła, bo matka by sobie kupiła w Biedronce. Ewentualnie w Aldi. No, to mamy bronzer, bo mój... <clears throat> Mój już... Yy, o. Więc taka sytuacja. Yy, mamy dla kocików suche, od razu małe, chociaż jeszcze mają, ale wzięliśmy taką małą paczuszkę. I w Rossmannie ile było? sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm.
Dziecko wydało.
Ja.
Ja. <laughs> Trzeba się pochwalić chyba, że zakupy robię. O, wzięliśmy jeszcze kotkom. Dwa razy wołowinkę.
Nowość.
Na takich tackach. I tutaj wzięliśmy takie jakieś nowe, wam powiem, zobaczcie.
Albo po...
Jogurtowo żurawinowym sosem.
Żuraw. Ja bym całe to zjadła.
No, że niby w środku jest taki sos, nie wiem. Czy to będą w ogóle jadły? Czy to będzie na słodko? Nie, może to jakiś deser jest.
Koci dys.
No, a tu jest, nie wiem co, dyniowo-morelowe?
Pokaż.
Bo to jakieś takie napisane, nie po naszemu, ja nie wiem.
Po niemiecku. Dynia Morela, no.
No, no to zgadłam po obrazku. Dyniowym-morelowym sosem. Nie wiem, nie wiem. To było w normalnej cenie jak te zwykłe takie, nie?
Dobra. No.
Ogólnie. Yy, to więc tak, matka jeszcze mówi, że matce by się przydał błyszczyk, bo, bo nie ma, więc taki.
No on jest spoko.
Od razu zrobimy testa.
I konturówkę masz.
Kakałkiem.
No, masz używać konturówki.
Kakałkowy. No. A mówi do mnie, a bez konturówki? Ja mówię, ja nie używam konturówki. No. Zacznij w końcu używać konturówkę. <laughs> No i wzięła, wzięła mi taką konturówkę.
No, bo trzeba. Ja, ja ją lubię, tylko wzięłam jaśniejszą, bo ja używam ciemniejszej. Ona jest fajna, co obrysujesz.
A skąd się wzięła zakrętka?
Była. Ciągle była.
A to jest ten z przeceny.
Tak, no, no i właśnie. No, ale pokaż najpierw to, co było w normalnej cenie.
No.
To jest kont...
No to chyba to wszystko.
Nie, konturówka. Aha, błyszczyk i ten bronzer z A A.
Aha, i jeszcze te moje
Mydełko do brwi.
do brwi.
Z Eveline, Eweliny Kosmetycznej i z A A Wings bronzer. On jest super bronzer, ekstra, polecam wszystkim, najlepszy. To jest mm, podróba tej Charlotte Tilbury, coś takiego. I jest, ten bronzer jest ekstra. pięćdziesiąt pięć złotych w Rossmannie. Super sprawa. Polecam. No. Teraz.
Polecam. No i była półka z przecenami. I tu wszystko było po pięć złotych, nie? Chyba.
Tak, i tylko tonik za dziewięćdziesiąt dziewięć.
Oprócz tych perfum.
I tak.
Groszy.
O, to perfumy zawsze.
No i tak. Były takie perfumy tam na tej półce za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenione ze sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Więc żem se wzięła,
Serio? No widzisz, jakbyś z nami chodził, to też byś miał coś.
bo mi się już w sumie moje pokończyły. Tam jeszcze mam takie, ale nie za bardzo się lubię nimi psikać. Nawet nie wiem, czy to męska, czy damska.
No ładna taka, taka.
Bo tu nie napisane, chociaż takie czarne opakowanie.
Pokaż.
Nie wiem, co to jest.
Ale tak pachnie.
Ładnie. Może taki unisex.
No. Tak trochę męsko, trochę damsko.
Fajne. Takie nie,
Taka dosyć mocna, ale
nie słodka. Trochę kwiatowa.
taka bardziej, ja bym powiedziała, korzenna taka. No. Chyba nie kwiatowa, tylko korzenna. Trzeba zobaczyć na internecie chyba.
Mm.
Co to ma za... Bo tu nie napisane jest, czy to men, czy to woman, czy to co. Ale taka bardzo przyjemna. Nie wiem. W każdym bądź razie o, tak, wy, tak wygląda. Ze stu trzydziestu na, na dychę. To ładnie pachnie. No to mamy perfumę. No ona dopiero po chwili, jak się wieczy takiego jakby orchidea. Zmienia, zmienia kolory. I tak, przeceniony był puder, tak?
Nie. To jest
Pał, migdał, krem odżywczy, aha.
krem odżywczy z Lirene. Yy, krem odżywczy do każdego typu cery. I ogólnie co, yy, coś, o czym może nie każdy wie, że Lirene to producentem jest doktor Irena Eris. To jest Irena Eris robi Lirene.
To już wiemy.
Więc to,
No, to mów to co to.
to jest krem, to jest matujące serum normalizujące, zwężone pory, zatrzymaj młodość.
Chyba za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
Wszystko było za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no.
No. To następne.
To, to. To jest maska głęboko oczyszczająca, yy, stop trądzikowi. Stołpy.
Tak.
To jest też z Lirene, odżywcze serum olejkowe. To jest jakby zestaw. To. To też jest zestaw. To jest krem, a to jest serum. Stołpy z tego samego zestawu jakby. No i tutaj jest jakby trzeci zestaw, powiedzmy. Yy, no to jest serum wyrównujące enzymatyczne, stołpy na przebarwienia, no i to na trądzik.
No, jeszcze krem.
Nie? Krem z Fluffa, yy, Cream Cloud. To jest ekstremalnie nawilżający krem na dzień z wodą brzozową. Taki fajny.
No.
Nawilżający. No, także takie rzeczy. Wszystko za, było za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i ten podkład też był za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Fajny.
Więc sobie wzięłam, bo to jest, to niby dopasowuje się do cery.
Z Lirene. Tak. I on jest taki chłodny.
Bo ja mam tylko ten B B, co mi został, a on Szkoda mi go teraz używać w sumie, jak do pracy idę, no bo to jest z filtrem, no to ja go wolę używać, jak gdzieś idę w plener, no.
Czemu?
Się posmarować, po co mi w pracy?
Ale to w pomieszczeniu też. No i on niby na piętnaście z kwasem hialuronowym, no to będzie test.
No.
O, to jest olejek do demakijażu, bo ja używam mydełka do demakijażu, olejek.
Olejek. I to było po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, tak?
To.
To było po tonik.
Jakiś self project.
To ja chcę ten tonik.
No, masz tonik i jeszcze tu ci dam teraz.
No. A to tonik był bez zakrętki po prostu.
Tak.
No, wiecie, taki fajny psik, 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 nie?
I tu ci zaraz dam. Coś ci zaraz stąd jeszcze tutaj wybierzesz.
No, coś sobie wybiorę. Ty mi wybierzesz, bo ja nie wiem. No i to mamy z Rossmanna. Nie wiem, co z tą perfumą. Taka jakaś. No, a tu mamy... Aha, jeszcze byliśmy w grudzińskiej piekarni, bo między dziewiętnastą a dwudziestą jest wszystko za pół ceny.
Tak. I się fajnie opłaca.
Więc...
Tu mamy trzy ciasteczka czekoladowe.
Więc dziecko weszło.
One są pyszne.
Ja nie będę jeść.
One są pycha. One trzy ciasteczka są za sześć złotych, a były za tam za pół ceny, nie?
No. No za pół ceny. To takie dziecko wzięło.
No. Chcesz ciastko?
Takie chlebki z twarogiem i w sumie drożdżówkiem można powiedzieć.
Nie wiem, na słono.
Drożdżówki. No, tylko że to jest na słono. Z twarogiem i koperkiem. Takie warkocze, czy jak to nazwać? Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. To może jutro...
Ty sobie to wybrałaś.
No, to sobie wezmę jutro do pracy jedno.
To jest moje. Haczapuri ze szpinakiem, moje ulubione.
Haczapuri jedno ze szpinakiem. I ten jeden chlebek, co wtedy brałam, taki serowy, co wygląda jak pizza.
I za to wszystko chyba dwadzieścia pięć złotych.
No. To więc mamy takie pieczyska. To tam połóż może. No i poszliśmy jeszcze do Biedronki, bo dziecko chciało sobie kupić yy, na majówkę rzeczy. I mamy tak, yy, winogrono. Były winogrono bezpestkowe, tak? Po trzy złote.
Mhm. A wykupiłam.
Ale było puste. No.
Drogie winogrono.
To więc mamy takie, no drogie. Mamy banany, bo się skończyły, bo nagle wszyscy jedzą banany.
Ja nie. Bo ja lubię takie mega dojrzałe.
W Biedronce wydało dziecko sto czterdzieści jeden złotych.
Dwieście. Aha.
No trudno.
Yy, takie ciasteczka wzięła se.
Harnasie.
Harnasie, no.
Jak piwo.
Harnasie. Do harnasia. Harnasie do harnasia. Yy, takie biszkopciki
I to są korzenne.
korzenne.
O. Mój ulubiony napój. Maryja.
Ulubiony napój. Maryja. Mamy tak, makaron jeden, bo było w ogóle makaron dwa plus jeden.
Te, te biedronkowe.
No i biedronkowe. Ja sobie wzięłam bezglutenowy.
Ja wzięłam do sałatki.
I się okazało przy kasie, że bezglutenowy nie wchodzi w promocję.
Chodzi, tylko był droższy, najdroższy.
Aha! Nie, zrozumiałam.
Pani, bo pani powiedziała, bo pani powiedziała tak, że a wie pani, że ten jest dużo droższy, a ja mówię, że a wchodzi promocja, to nie wypłaci.
No tak, bo on był. A, to to okej, bo ja zrozumiałam. Dobra, inaczej.
To jest do, do sałatki wstążki, bo będę robić sałatkę moją ulubioną.
No. Jeden serek wiejski taki duży. Lekki. Rukole.
Do sałatki.
Do sałatki. Jeszcze sobie wzięła takie kinder karty.
No, to się przyda. Mój ulubiony ser. Ulubiony, mój ulubiony.
Dwa razy. Ulubiony.
Do sałatki jedna, jedna na kanapkę.
No. I mamy tak, jedne te były, tak? Kokardki.
No już
Jedno zwykłe spaghetti, jedno bezglutenowe.
będzie spaghetti.
No. Mam tak, ja oczywiście grejpfrut sobie wzięłam, bo ostatnio mi coś posmakował, nie wiem, co sobie zjem. Kawy były też w promocji, te takie.
No, druga za pół ceny chyba.
A ja zostałam bez y, rozpuszczalnej i dziecku się też skończyła rozpuszczalna. Fakt, że to jest z kofeiną, no ale nie chciało mi się specjalnie.
Ale ona jest taka słaba.
Słaba. Ja i tak daję pół płaskiej łyżeczki, więcej mleka niż kawy, więc mamy jeden orzech, jedną wanilię.
Ona jest dobra.
Co jeszcze mamy?
Masło.
Maseło się zgniotło. Jedno maseło mamy. O, były moje przy kasie, więc od razu wzięłam dwa razy na śmierdzący wydech. Drażety. Suszone pomidory też do sałatki, tak wziąć?
Tak.
No. I dwa razy koncentrat. Zrobię teraz sosik pomidorowy do gołąbków. Jutro jak wrócę z pracy, bo pieczarkowe, pieczarkowa omasta się skończyła, więc teraz będzie pomidorowa.
Oj.
W końcu. No. <clears throat> Więc tak to wygląda. Dzisiaj fundatorem nagród była Wiktoria.
Tak dzień spędziliśmy. Ja pół dnia, ja w sumie wstałam o której? O ósmej chyba. No. Ale tak mi z rana szybko minęło, że nawet nic nie zdążyłam w sumie w domu zrobić. Już trzeba było wychodzić, a i tak pięć minut się spóźniłam, no. I taka robota. A zmęczona jestem, jakbym była w robocie co najmniej. To komarów tyle lata tu.
No.
Czy to jakieś ćmy?
No, no
<laughs> Co się tam dusisz? No, więc teraz tak widzicie. No. Bardzo jestem zadowolona. Bardzo, bardzo.
A u mojej koleżanki z gimnazjum.
No, Wiktoria mnie umówiła do swojej koleżanki, która ma swój salon. Otworzyła. Więc widzicie. Zawsze mi się marzyły takie brwie. No, oko od razu widać, nie? Prestiżowe, luksusowe oko. Także jestem zadowolona. Zainwestowałam w siebie. Teraz naprawdę schudnę, bo nie będę miała za co jedzenia kupić.
To ja kupię. Już kupiłam.
No, teraz będę szukała sponsora
Ciasteczka.
na do końca miesiąca. No ale co? Co to, nie? No. Tak. No tak patrzę, bo mi się podoba, no. Tak mi się podoba. A ja nigdy nie szłam, bo mówię, gdzie z tych moich brwi mi takie ładne zrobi brwi. No. A nic mi nie doczepiała. Takie, takie mi wyszły moje, no kurde. Nie mogę się nadziwić, czy ja brwi mam. Luksusowo. Dlatego widzicie, na majówkę już mamy zakupy poczynione. Fajne. Majówkę będziemy spędzać w domu, chyba że dziś się tak wyskoczymy tu w pobliżu, nie?
Coś okazjonalnie.
Coś okazji.
Ewentualnie, no, coś okazjonalnie. No, nigdzie dalej się nie wybieramy, chociaż ja o tym myślałam, ale nie, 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 ja się muszę tu wziąć za pokój jeden, yy, no, bo tam już wejść nie można. Tak planujemy, ale jak wyjdzie, to ja nie wiem.
Ja jutro będę sprzątać.
No, Wiktoria jutro będzie sprzątać swój pokój. A my się weźmiemy w dwójkę coś, przepraszam, ogarniemy też, więc będziemy odpoczywać, trochę robić porządków. To jakoś nam minie na pewno szybko ta, ta, ta majówka.
O ile mam dalej wolną. No, bo dopiero, bo dopiero idę, idę do pracy jutro, więc nie wiem, czy grafik aktualny, czy nie.
Ja muszę do tam zadzwonić.
No ale taki był, więc ja, ja nie przyjdę do pracy, bo ja już chcę y,
To ludzie już mi wymyślili na cały tydzień.
czas pod grafik, co?
Nie, do Wiktorii mówię.
Aha.
Żeby mi wymyślali czwartek, piątek, środę, robotę. Super.
A, a,
To jest nienormalne.
No, co będziesz?
a wiesz, że ja sprawdziłam, bo dzisiaj mi się przypomniało, że ja pitu nie rozliczyłam.
No.
A już jest za późno. Ale w internecie piszą, że do dwudziestego szóstego roku życia nie trzeba składać zeznania rocznego. Podatnik poniżej, który coś tam jest zwolniony. Nie wiem.
Masz, masz pit?
No to daj ci rozliczy, masz pit?
No...
No to daj, to ci go klepnę.
Chyba na gofie. Tam. Nie wiem, dobra, to...
No, no to ci zaraz rozliczy, ty zdążysz.
No to jest pięć minut roboty, ja twoje dane jeszcze mam.
No, a ci już rozliczał, to już ci zrobi. No bo nic nie mówiłaś, to widzisz.
No bo
No ja też zapomniałam.
Ja to, ja to sam ostatnio na ostatni dzwonek robiłem.
ja dzisiaj
No.
To sobie też zapomniałem.
sobie przypomniałam.
No.
Bo w radiu mówili, że do jutra.
I to zawsze coś wychodzi.
No to my, my jak my śpiewamy, to też szybko pójdzie.
Aha, jeszcze zaraz, jeszcze muszę ku- kupić miesięczny sobie, żeby trochę go wklepać w autobusie, żeby mi się zatwierdził. Co jeszcze muszę dzisiaj? W sumie nic nie muszę. No. To jeszcze bilecik kupię, naszykuję się jutro do pracy. I idziemy spać, żeby rano wstać. No, a jutro się dowiem co i jak. Tam w trawie piszczy. No to żegnam się z wami, nie będę przedłużać bez sensu, bo bez sensu, nie? No. No nie mogę się napatrzyć normalnie, wiecie? Takie luksusowe brwie mam teraz. Bardzo ładne, bardzo ładne. No. No to pa. Pa!